Fest dobry dzień wam wszystkim! Z tej strony Festu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o Hytale. Świeżo po rozpoczęciu roku szkolnego. Nadszedł czas na szkolne cierpienie, także życzę wam siły i wytrwałości w, w tym roku szkolnym. Wytrzymajcie go, a w nagrodę dostaniecie premierę Hytale. Dzisiaj przyjrzymy się nowiutkiemu blogpostowi z trzydziestego pierwszego sierpnia, w którym pokazali nam mechanizm rozrastania się roślin, kilka pocztówek i sporo informacji odnośnie przyszłości. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do zostawienia odpowiedniej oceny pod filmem, zostawienia subskrypcji oraz do dołączenia do naszego Discorda. Zacznijmy zatem! Na samym początku mamy informację od twórców, że bardzo ich cieszy pozytywny odzew, jaki dostali, gdy pokazali nam Moshorna, dlatego teraz pytają nas. Wiecie, co jest lepsze niż Moshorn? Dwa Moshorny. Dynamiczny mechanizm rozwoju roślin. W styczniu tego roku pokazali nam pierwsze nagranie, jak mniej więcej wygląda system rolnictwa przy pomocy systemu symulacji wzrostu roślin. A teraz ten system wszczepili w kolejne rośliny, jak na przykład w kaktusa. Z biegiem czasu każdy kaktus rośnie w inny sposób i przyjmuje inny kształt. Szybkość wzrostu w tym przypadku jest ustawiona na wartość tymczasową w celu demonstracji. Nie jest to jeszcze sfinalizowane. Mówią, że ten system jest swego rodzaju hybrydą bardziej tradycyjnego systemu rolniczego i metod randomizacji, które również zasilają system generowania się świata w Hytale. Różne rośliny rosną na swój własny indywidualny sposób. Jak na przykład te grzyby, które po zasadzeniu pierwszego rozprzestrzeniają się, tworząc naturalny krąg. Po angielsku zwie się to fairy ring, czyli czarcie koło i naturalnie występuje w przyrodzie. Randomizacja i losowość, o której wspomniałem wcześniej, wykorzystywana jest, aby zapewnić poczucie naturalnego wzrostu roślin i różnych rezultatów ich porostu. Jak w tym klipie, gdzie idealnie przedstawia to ten krzew jagodowy, który rozprzestrzenia się w miarę wzrostu w poziomie, jak i w pionie. A obrót każdego tego bloku w cudzysłowie jest losowy, co poprawia jego wygląd i daje nam poczucie jego naturalności. Twórcy są bardzo dumni z tego systemu, gdyż pozwala on nadać głębi światu i sprawia, że czujemy, że on naprawdę żyje, a o to właśnie chodzi. Nie dziwię im się, że są z niego dumni, bo jest to świetnie zrobione. Jedyna rzecz, jaka mi nie pasuje, to jest to, że wszystko, co wyrasta, po prostu natychmiast się pojawia, a ja liczyłbym raczej na to, żeby to się jakoś ładnie prezentowało. Mój pomysł na to jest taki, że gdy coś wyrasta, to powinno się tak jakby gwałtownie niemal natychmiast napompować jak balon do odpowiedniego rozmiaru. Myślę, że taka animacja dałaby nam trochę satysfakcji, gdy coś wyrasta. A teraz ważna informacja od twórców, którą po prostu wam przytoczę. Naprawdę cieszymy się, że możemy rzucić okiem na społeczność za kulisami za pośrednictwem naszych postów na blogu o postępach w tym roku. Jednak czasami tworzenie gier nie rozkłada się równo na regularne podsumowania. Obecnie pracujemy nad kilkoma funkcjami, które należy ukrywać, dopóki nie będą gotowe do właściwej prezentacji, a także nad innymi aspektami gry, które chcemy, aby gracze odkryli dla siebie.
Nasze zwiększone zasoby i rozwijający się zespół pozwoliły nam poczynić znaczne postępy w wielu ważnych obszarach, a także zainwestowaliśmy czas w zapewnienie, że funkcje gry, które planujemy dostarczyć, są zgodne z opiniami, które otrzymaliśmy od społeczności Hytale i zgodne z naszymi własnymi aspiracjami. Wciąż aktywnie rekrutujemy, więc jeśli chcesz dołączyć do nas w tej podróży, koniecznie sprawdź stronę z ofertami pracy, aby zobaczyć najnowsze oferty pracy. W ciągu ostatnich kilku miesięcy przyjrzeliśmy się prawie każdemu aspektowi gry, aby upewnić się, że jest na dobrej drodze do osiągnięcia naszych celów. Obejmuje to rzeczy znane społeczności, takie jak zakres i struktura trybu przygodowego, a także części Hytale, które trzymaliśmy w tajemnicy, czyli na przykład P V P. Zbliżamy się powoli do punktu, w którym będziemy gotowi do odsłonięcia części Hytale, których nigdy wcześniej nie prezentowaliśmy społeczności, ale jeszcze nie jesteśmy na tym etapie. Mając to na uwadze, uważamy, że nadszedł czas, aby odpocząć od tych aktualizacji postępów, czyli progress update'ów, abyśmy mogli pracować nad bardziej znaczącym zestawem do ujawnienia. Jednak w międzyczasie nie będziemy milczeć. Możesz spodziewać się, że w ciągu najbliższych kilku tygodni i miesięcy będziemy bardziej aktywni w mediach społecznościowych, ponieważ co tydzień udostępniamy nową pocztówkę z Orbis. Będziemy też pracować nad nową prezentacją fanartów, więc nie zapomnij o tweetowaniu do nas swoich dzieł z hashtag HytaleFanart. Zrozumienie i wsparcie społeczności wiele dla nas znaczy. Tworzenie gry to maraton, a nie sprint. I nadal czerpiemy ogromną motywację z entuzjazmu dla Hytale, który widzimy codziennie w internecie. Dziękuję w imieniu całego zespołu. Niestety, znów nie będzie blogpostów, ale za to będą te pocztówki. Zdjęcia z gry, będziemy się im uważnie przyglądać, ale to już w kolejnych odcinkach. Zapraszam do oceny filmu oraz na Discorda. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, czekamy do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i do zobaczenia. Na razie!